Okej, jeszcze na szybko przed odcinkiem powiem wam jedną rzecz. W ogóle dopiero wstałem, głos mam po prostu jak gówno, jest godzina 7:30. Na 10 przyjeżdżają do mnie rodzice. Odcinek, patrząc po długości, będzie wrzucał się około godziny, a jeszcze trzeba go zmontować, wymyślić tytuł i zrobić mnóstwo innych rzeczy. Chcę wam pokrótce opisać historię, jaka się wydarzyła. Jakie, to dowiecie się pewnie podczas odcinka. Ja napisałem mu na Facebooku, że Remo, spokojnie, ja dropnę trzecią. I dopiąłem tych słów, <laughs> naprawdę udało mi się. Dopiąłem tych słów, co zabawniejsze, udało mi się dopiąć tych słów, czyli dropnąć legendę 5 minut, niecałe 5 minut, tam 4 minuty bodajże i 10 sekund przed północą, więc ta akcja naprawdę zasługuje na łapę w górę. Ja byłem totalnie w szoku, ludzie na streamie również. Wszystko zobaczycie teraz. Będzie bardzo dużo herosów, to wam od razu mówię, więc zostawcie łapę w górę. Kurde, no czemu nie może ta legenda spaść? No przecież każdy by się cieszył, no ja bym się cieszył, wy byście się cieszyli. Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku na samym początku już znalazłem Demonisa i od niego sobie ten odcinek oczywiście rozpoczniemy. Damy jeszcze tu temu Barkozowi karmazynowe błogosławieństwo, no bo jak żeby inaczej. Mam też pomysł na kilku innych herosów, bo widzę, że kilku jest jeszcze nieubitych na Infinity, przepraszam, na Hypnosie, więc mam nadzieję, że uda mi się ich znaleźć. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Mam nadzieję, że będą bardzo dobre dropy i mam nadzieję, że rozpoczniemy od legendy Demonis Panni Coś. To jest heros, którego bardzo rzadko biję. Naprawdę bardzo rzadko. Kiedyś go bardzo biłem często na nuthei, jeszcze no kiedyś na Heliosie również. No tutaj ostatnimi czasy jest to dość rzadkie bicie, więc uwaga, spada z niego. Aha, no dobra. Heroiczna zbroja, niestety, ale to... A, dobra, nie dostałem, no to lipa. No bo heroiki zazwyczaj ich nie biorę, ale tutaj na Hypnosie teraz jest ogólnie otwarta rekrutacja, więc do 29 listopada, jak oglądacie ten film wcześniej, to możecie w rekrutacji wziąć udział oczywiście. Więc heroiki po prostu ja i Remo zbieramy dla nowych graczy. Ja jeszcze na Hypnosie oczywiście nie gram, znaczy jeszcze, ja na Hypnosie nie gram, jestem tylko zastępcą, ale jak jakieś hero mi dropi, no to oczywiście chętnie je sobie biorę, żeby gracze, którzy dołączą na ten serwer, gracze, którym się uda w rekrutacji przekonać administrację tego, żeby dali im zaproszenie, no to będą te heroiczki piękne mieli. Uszkodzone buty Mortena na sam początek. Zobaczymy, czy w ogóle tutaj jest kość, ale raczej go nie ma. Szukałem Kościeja, kurde, bo jeszcze się nie zrespił. Szukałem, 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 bo już powinien raczej być i niestety go, kurde, nie znalazłem. No ale dobra, przelogowałem się od razu na E2 inne. Teraz będzie Duch Władcy Klanów, o ile on nie jest bity, a chyba nie jest, bo już go dzisiaj raz biłem. Okej, nie jest. Nie jest, no to dobra wiadomość. Gorsza wiadomość jest taka, że niestety trzy zwyklaki. No ale jakoś to przeżyjemy. Nie wiem, czy mam je brać, chyba nie. Lonely Butterfly jest tutaj, to nieważne. Radosny Ptyś jeszcze jest na Stworzycielu.
Później będzie radosny Remo na Infinity 312 i później będzie coś jeszcze? Nie wiem w sumie. Zaraz zobaczymy, może coś jeszcze nam się uda ogarnąć. Dobra, najpierw pójdziemy sobie na Infinity, na radosnego Rema i z niego przelogujemy się. Dobra, zrobimy sobie jeszcze szybki przelot, a może kurde się uda po sekcie. O, i heroiczny topór Boga Wojny z Neferkara Seta. Piękny przedmiot, piękny, piękny, bardzo mi się podoba. Dobra, zrobimy tak, Hypnos, radosny Remo i początek odcinka sobie zrobimy taki, wiecie, z takim przelotem po sekcie, kurczę, to też będzie dobra opcja, tak mi się wydaje. Najlepiej jakbym miał kulkę na... O kurde, dobra, mam na STS, okej. To sobie ubijemy te dwójki na STS, pójdziemy sobie na Ananiela, na Gotardusa, na Sadolkę i zobaczymy. Może, kurde, akurat coś się uda. No to tutaj niestety nie, ale zobaczymy dalej, zobaczymy dalej. Jest Sataniel. Dobrze, że tego Demonisa, kurczę, udało mi się znaleźć, bo Demonisa bardzo lubię, mam do niego bardzo duży sentyment. Z tego względu, że jest to heros, którego ja sam dropnąłem, nie wiem, z 3 legendy, z 4, coś takiego na pewno. To jeszcze właśnie na nuthei wszystko szło. I jeszcze na Heliosie też coś tam dropnąłem kiedyś. A, na Heliosie dropnąłem podmuch na pewno. A no na nuthei to były i tchiny, i tchnienie, i wiele innych rzeczy. Bo na przykład przy herosach typu złodziej to już jest takie raczej... No dobra, wiem, że i tak będzie zwykła... O, patrzcie, kurde, luksusowy wisior wojownika, piękny. Dobra, to wezmę to. Idę szukać kolejnego herosa, bo mam już na niego plan. Wy obstawcie teraz w komentarzu, co myślicie, że to będzie za heros. Napiszcie dużo komentarzy, naprawdę, napiszcie bardzo dużo komentarzy. Pamiętajcie, że jeżeli ten odcinek wam się spodoba, to kliknijcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję, bo ponad 50% osób nie subskrybuje kanału i te statystyki, no, nie są dobre, nie są dobre. Chyba jedyne dobre to są wyświetlenia, nie? <laughs> Dobra, cięcie i lecimy na kolejnego heroska. Dobra, no to co? No to trzeba lecieć z kolejnym herosem. Znalazłem opętanego paladyna, oczywiście na świecie Hypnos, oczywiście go atakuje, bo nikt z klanu nie chce przyjść. I co? No i klepiemy sobie go, zobaczymy co dropnie. Damy sobie szać, bo czemu by nie? I damy zwykłe ataki. Teraz ostatni zwykły atak i chyba będzie już pokazany drop. I tym dropem będzie oczywiście... Nie no, nie oszukujmy się, będzie uni albo Hero Max. No właśnie. Uni albo Hero Max, no właśnie, no właśnie, no właśnie, kurde. Trzeba to zrobić. Urodzinowe bicie złodzieja. Dzisiaj są moje urodziny. Złodziej, zobaczymy jak złodziej mnie szanuje. Kurwa, już tam nie mam urodzin, dobra, spoko, ale w dniu urodzin. <laughs> Ja pierdolę.
Ale to jest... Nie ma kurde, co się pierdzielić w tańcu. Dobra, dajmy chyba auto. Albo nie, dobra, ubijemy sobie na Turce. Ubijemy na Turce, bo wierzę, że Turka odda mi legendę. Że to właśnie Turka odda mi legendę. Znaczy nam właściwie odda legendę. Tak mam nadzieję, taką mam kurczę nadzieję. Podwójny strzał. 2%. I? Ja pierdolę. Dobra, bijemy demonista, zaraz będę gadał. Aha, no dobra, super. Przepiękne dropy. Przepiękne, normalnie się... Atalia, wierzę w ciebie. Dzisiaj są moje urodziny. Pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym, Atalio. Chyba zapomniała, nie? Delikatnie mówiąc. Delikatnie mówiąc, chyba zapomniała. Tym dropem pokażę, jak bardzo lubię moich widzów, moi drodzy. Patrzcie na to. <laughs> Biję solo bacę tako. Urodzinki moje kochane. Baca na urodziny oddaje mi. Baca na urodziny oddaje mi. No dobra, jak piszą lej, to kurde lejemy tą Vivianę elegancką. I wiecie co? Dajemy auto, bo zjebie legenda, więc no nie ma co przedłużać tak naprawdę. Dobra, jeden hit i dajemy auto. Dobra, i bita Mulcher. Bita Mulcher i gówno z niej dropnęło. Szpada lodowatego serca. Gnomie zimno ostrze i oko pająka. No przepiękne, przepiękne, naprawdę przepiękne. Ja pierdolę, no kurwa nie. Zobaczymy, co z niego dropnie. Może nie, Opek mi nie da nic na urodziny, bo Opek to jest cham totalny. No właśnie, mówi, ja nawet nie liczyłem na nic. A bijemy czy co? Aha. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, czajcie to? Jaka porażka. Więc chyba trzeba to bić, chyba trzeba to bić i nie patrzeć na innych, bo nikt nie chce na tego Persa przyjść pięknego, więc sobie go ubijemy oczywiście. Ubijemy sobie go oczywiście, zrobimy jeden krok do przodu, zadamy jeden hit, zrobimy drugi krok do przodu, zadamy jeden hit, zrobimy krok do przodu, którego nie możemy zrobić i klikniemy sobie na przykład rozpraszający okrzyk, żeby Pers nie wiedział, co się wokół niego dzieje. I teraz jak już jest oszołomiony, to odda nam legendę, klikając błyskawiczny A tak. Mamy tego kostka w takim razie, bijemy tego kościeja pięknego, znaleziony oczywiście, legi nie będzie, ale można sobie pogadać trochę przy herosie i dropnąć zwykły zwój na przykład, bardzo ładny, albo no zamiast zwoju zwykłego to mamy zwykły worek, też jest bardzo fajną opcją oczywiście. To bity, elegancki, opętany paladyn, aż się muzyka zmieniła, a jak się muzyka zmieniła, to oznacza, że będzie legenda też zmieniona i może nie zmieniona, ale legenda dropiona będzie. No bo czemu by nie, prawda? No właśnie, bo czemu by nie? A dlatego by nie, żeby tego jej nie dropnąć. A jest chyba już w grupie, dobra. Dobra, auto i tak nie będzie legi. No właśnie, super. Dobra, bijemy? Tak, bijemy. Jezus Maria. O Jezus, to po takim błogosławieństwie... Aha, chciałem powiedzieć, po takim błogosławieństwie to spadnie legenda. No ale tak nie za bardzo bym powiedział. Dobra, Vapor Veneo, kurde no. Chyba drugie moje bicie w życiu, bodajże. Aha. Smarzyciel. To nie jest smarzyciel. To fajnie smarzyciel. Jeszcze nawet nie dostałem. <laughs> Duża strata. Bo E2 nigdy nie jest pewna, moi drodzy. E2 nigdy nie jest pewna. Nie wiemy, co tu się będzie, kurde, kryło. Teraz tak, ten nie stoi nigdzie. Dobra, radosny ptyś na stworzycielu, później radosny Remo. Nie, później sobie, dobra, Remka weźmiemy, ale na Infinity. Czyli Neferkara ubijemy. Dajmy to. Teraz Neferkara. Dobra. Teraz Neferkara, Neferkara. Dawaj tu, kurde, Remo. Na Infinity powinien stać. A go nie ma. Aha, dobra, no to fajną. Dobra, zrobiłem takie krótkie cięcie, żebyście nie musieli patrzeć aż daleko, jak ja daleko idę. Ubijemy sobie tak, Ananiela Gotardusa i weźmiemy sobie TP na STS i ubijemy sobie Zufa oraz Sataniela. A dobra, możemy w sumie tutaj tego zaatakować. Z Gotardusa oczywiście nic, nic nadzwyczajnego. Dobra, użyjemy sobie kulki na STS. I Zuf stoi. Ok, więc ubijemy Zufa. No takie łapki fajne, kurde. Legendarne by się przydały, no nie ukrywam. Fajna by była to sytuacja. Oby dropnęły kulki z tych elitek, no niestety nie. Dobra, lecimy teraz na Sataniela i już na Bergę nie będę szedł, tylko sobie tutaj się zatrzymamy naszą piękną postacią. Cyk, dobra, zwykła zbrojka. A, mogę wziąć, no dobra, trudno. Cięcie, no i ja idę szukać kolejnego herosa. Już mam pomysł, jak pewnie się domyślacie. I mam nadzieję, że zaraz się na tym herosie zobaczymy. No czasami tego nosa to ja kurde mam. No miałem już wychodzić na zajęcia, mówię, a jeszcze sobie przeszukam na Infinity Demonisa, mówię, a może kurde będzie. No i się okazało, ej, ale ja go nie mogę ubić. To się nie dam rady. Zajmuję. Dobra, ty, ja muszę coś wykombinować, cięcie. Dobra, to bijemy Demonisa, kurde, muszę na zajęcia wychodzić, ja pier... Przepraszam za przekleństwo, ale no kurde... Bardzo mi przykro. Dobra, ty, kończę, później dogra ten odcinek. Herbata jeszcze mi się rozlała.
Dobra, bijemy. Co? Na szybki, kurde, nie ma co przedłużać. Tak będzie lega. W następnym biciu oczywiście. No to bijemy tego bacę, skoro już nikt nie chce więcej przyjść, no to trzeba go bić, kurde, tako i legendę z niego dropić. To co, auto dajemy, czy bawimy się z nim na turce? Dobra, zabawmy się z nim na turce. Aha, no ta, bo on ma grupę, dobra. To niezła zabawa na turce. Dobra, i mam wszystkie zwoje, to jest bardzo zadowalająca mi informacja, bo oczywiście zwoje lepsze niż lega. No i znowu nikt nie chciał przyjść, totalnie, muszę bić tu jak, wiecie, no jakiś samotny, samotny wędrowiec przemierzający szlaki Margonem, szukający herosów, walczący z nimi i dropiący miecze ze szmaragdem. Bardzo ładne. Fajne, fajne. Leguwa, tak o, on mówi, że będzie lega. Jak będzie lega, to normalnie daję mu 10 milionów, jak będzie lega teraz, powiem wam. Daję mu 10 milionów, mimo że to konto Rema, to daję mu 10 milionów, jak będzie lega. Nawet jeżeli jej nie dostanę. Daję mu od razu 10 milionów, mimo że 10... O, dobra. Gówno mu dam. A szkoda, bo chciałem mu podarować te 10 milionów. JD, dokładnie. JD. No nikt nie idzie na persa znowu, no nikt nie chce ze mną bić, no. Ale to dobrze, to pokażę, że kurde, nie chciało się przyjść, to nie ma legendy. Dla nich, tylko dla mnie, bo dropnę ją teraz solo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczyścić trzeba podkładkę, bo na czystej podkładce lepiej legendy dropią, nie wiem czy wiecie. Jeżeli macie brudną, to musicie wyczyścić i dropnąć. I ta wiwa. I gówno z niej. I gówno z niej. Kurde, no obsrane gówno z niej. Dobra. Atka ubita, niestety 3 unikaty. Niestety 3 unikaty. Coś wziąć? A dobra, biorę wszystko, bo jestem Polakiem. <laughs> Biorę wszystko, sprzedam tu Urana nawet. 15k zawsze się przyda. Czuję to, że będzie legenda. Patrzcie na to. Radosny Gnutella, ale miło, patrzcie, też ma radosny. Dobra, podział łupów. Mam 6 miejsc, więc 6 legend może dropnąć. Uwaga. Kurde no. Gówniuszka same poleciały. Ajajaj. Bijemy kochankę oczywiście. Nagrywa się oczywiście. Bijemy kochankę i dropimy z niej jakiś fajny przedmiot. Mogłyby być to na przykład legendarne rękawice albo jakiś inny fajny przedmiot.
Ooh, Molly, I ain't never listen to nobody. No.
Dobra, bijemy Atkę. Dobra, bijemy. O kurwa! To lega! Jest!
Kurwa, Bóg pierdolony latania legend. Beścior. Ja pierdolę. Wiedziałem. Wiedziałem. Klikamy F5, zobaczymy reakcję klanu. Wiedziałem. Wiedziałem, że to dropnie. Wiedziałem, że to dropnie. Przysięgam, że wiedziałem, że to dropnie. Zapraszam, kurwa, F5. Wiedziałem, że to dropnie. Byłem przekonany, że to dropnie. Ale Remo będzie w szoku. Ale Remo będzie w szoku. Remo, oglądasz ten odcinek, wiem o tym. Wiem o tym, że oglądasz ten odcinek, Remo. Dla osób, które nie wiedzą, Remo dzisiaj jest 22 listopada. Remo dzisiaj dropnął dwie legendy. Dropnął Filcoki Ślebody z Bacy i dropnął legendarne łapy z Braciszka na profesje magiczne. I ja powiedziałem, że dzisiaj na streamie do 24 dropnę trzecią legendę. I wierzcie mi albo nie, albo zresztą macie to dowód, jest godzina 23:56. 4 minuty mnie dzieliły, żebym tego zadania nie wykonał, ale je wykonałem. Patrzcie na to. Pozdrawiam wszystkie osoby z czatu, 35 osób. Pozdrawiam Igora, który rozpierdolił dzisiejszy odcinek i dzisiejszego streama pod względem tego żółtego paska, co tam widzicie. No, ostatni czas. Dobra. Jeszcze Wapor da legendy. Już nawet nie chcę już legendy. Nie chcę legendy. Nie chcę. Wapor, nie dawaj nam legendy. No i dziękuję bardzo. No i jeszcze Opek. No i Hero zbrojka. No i bardzo się z tego cieszę. Naprawdę się bardzo cieszę z tej zbrojki. Bardzo się cieszę z tej zbrojki. No i do odcinka miałem nagrane wszystko oprócz zakończenia, więc trzeba je teraz zrobić. Ubiłem sobie tarmusa na sam koniec. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej legend na odcinkach, zostawcie łapę w górę. Ale się przeziębiłem wczoraj, normalnie chyba to słychać po głosie. Więc pamiętajcie o subie, o komentarzach i o tym, żeby być na bieżąco, bo będzie więcej takich rzeczy na streamach. Ostatnio też jest mega super atmosfera już od bardzo dłuższego czasu. Naprawdę jesteście mega ogarnięci i tacy pozostańcie. Trzymajcie się i do następnego odcinka albo do następnych streamów. Welcome.